Hejka, opowiem Wam troszeczkę o komecie C dwa tysiące dwadzieścia trzy A trzy Tsuchinshan-ATLAS. <clears throat> Ta kometa będzie hitem tego roku, tej jesieni. Już na pewno słyszeliście o niej. Wszystkie media trąbią, że, że będzie bardzo jasna, widoczna gołym okiem i super, ach, super fajnie. No ale tak może nie być tak naprawdę, więc yy, dlatego chciałem nagrać to wideo, żeby Wam pokazać, yy, jak trudna do obserwacji może być ta kometa, yy, czego możemy się spodziewać, kiedy jej obserwować. Yy, I takich, takich parę ciekawostek opowiedzieć o niej. To jest wykres yy, ze strony C O P S C. To jest taki, taka strona, która pokazuje wykres jasności na podstawie obserwacji, które zgłaszają, zgłaszają ludzie, tak? Więc ona była obserwowana do mniej więcej dziesiątego jedenastego sierpnia, a potem była miesięczna przerwa i dopiero teraz dziewiątego, dziesiątego, jedenastego i wczoraj, przedwczoraj dwunastego września udało się ponownie ją zaobserwować po tym jakby takim zbliżeniu kątowym do Słońca, gdy ona była w tym blasku słonecznym schowana, skąpana i poza tym była też po drugiej stronie Słońca. Zaraz to pokażę. Jak to wyglądało? Spójrzcie, to jest um, czas obecny. Ja może cofnę troszeczkę. Znajd- w ogóle znajdziemy tu kometę. Napisamy, napiszemy sobie tutaj yy, wyszukiwarce, yy, jak ona się nazywa? Tsu, Tsuchinshan, coś takiego. To jest ta kometa. Skymap teraz. I to sobie zmniejszymy. Spójrzcie, ta kometa obecnie jest teraz w sekstansie. Poniżej ekliptyki, tu jest, tu jest nasze Słońce. I zobaczcie, ja może cofnę, proszę, może weźmiemy sobie o skoku jednego dnia. To będzie skok jednego dnia. Ja tu troszeczkę cofnę czas. Ten moment, zobaczcie, tu na górze mamy czas trzydziestego pierwszego lipca, pierwszego, drugiego sierpnia. Tutaj była obserwowana na wieczornym niebie, także z Polski. I potem właśnie od trzynastego sierpnia już nie była obserwowana z Ziemi, bo po prostu była blisko Słońca. Zobaczcie, ona jakby w tej łunie słonecznej nie dało się jej zaobserwować z Ziemi. Były tylko obserwacje z sondy Stereo A, z kamery H I jeden i tam była do, dobrze widoczna, jak, jak zbliża się właśnie kątowo w stronę Słońca. I dzięki temu mogliśmy ją poniekąd obserwować, tak? Mimo że nie, nie z Ziemi, ale z, z sondy Stereo A.
I teraz właśnie minął ten czas zbliżenia do Słońca, kątowego zbliżenia do Słońca, bo to są dwie różne rzeczy. I właśnie od teraz mniej więcej dziewiątego, o tak jak tutaj dwunastego wrześ-, września, czyli teraz ona została zaobserwowana na wieczornym, przepraszam, na porannym niebie, to jest poranne niebo z tej strony, na porannym niebie z jasnością około plus pięć magnitudo, czyli wpisuje się w ten wykres jasności, który tam pokazywałem poprzednio. Może w tym miejscu jeszcze raz pokażę, że tutaj właśnie, o, znikło, że około mniej więcej dwóch magnitudo na plusie będzie w maksimum, ale może być jaśniej, zaraz o tym opowiem. I ona teraz, zobaczcie, ta kometa teraz się oddala kątowo od Słońca, przejdzie peryhelium najbliżej Słońca będzie fizycznie około dwudziestego ósmego, dwudziestego dziewiątego września, czyli to jest peryhelium komety, ona już bliżej nie będzie, to jest zero przecinek cztery jednostki astronomicznej od Słońca. I w tym wychyleniu właśnie jest szansa w tym wychyleniu zobaczyć ją na porannym niebie. Jak? Zaraz, zaraz Wam pokażę. Tylko wezmę skok godzinowy i spójrzcie. Może zablokuję tę kometę, niech ona będzie zablokowana. Spójrzcie, to jest ten wychylenie. Czyli jakby przed wschodem Słońca, nad wschodnim horyzontem jest szansa na zobaczenie tej komety. Ale musiała być naprawdę jasna, więc w tym momencie, ale mm, czy będzie w tym momencie jasna dwudziestego siódmego, czy tam na przykład załóżmy trzydziestego września, czy będzie taka jasna, żeby dało się zobaczyć yy, gołym okiem, czy lornetką. Na zdjęciach powinna być widoczna. Dodatkowo to zobaczcie, yy, pierwszego października księżyc, rogalik księżyca będzie nad wschodnim horyzontem i kometa będzie niedaleko. Czy da się to zobaczyć? Trudno powiedzieć. Zależy jaką jasność. Jeżeli będzie około, nie wiem, jednego, może zero magnitudo, to może da się zobaczyć. I co będzie dalej? Ustawię ten czas i dalej będzie się zbliżała do Słońca kątowo. Czyli jest już po peryhelium, ale przelatuje między, tutaj właśnie w tym momencie, dziewiątego, dziewiątego października ona przelatuje, przeleci między Słońcem a Ziemią. Będzie w tym, zobaczcie, takim łunie. To jest bardzo bliska odległość kątowo um, od Słońca. To jest chyba siedem stopni kątowo od Słońca, więc no zbyt blisko, żeby tak troszeczkę dalej była, na dziesięć piętnaście stopni, to może by się dało zobaczyć na, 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 na dziennym niebie. Szacunki co do jasności. Według tego wykresu bez y, rozpraszania w przód, kometa podczas tego właśnie dziewiątego października miałaby wtedy dwa magnitudo, może jeden magnitudo na plusie. To nie jest jasność, która da się zobaczyć na, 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 na dziennym niebie, nawet na wieczornym.
Takim świeżo po zachodzie słońca też ciężko byłoby zobaczyć. Ale rozpraszanie w przód. Rozpraszanie w przód to jest takim zjawiskiem, które daje tak jakby dodatkowego kopa. Według wyliczeń może pojaśnić w tym momencie przejścia między Słońcem a Ziemią o nawet siedem magnitudo jaśniej, być jaśniejsza, czyli jakby według tego, że dwa magnitudo i jeszcze o siedem magnitudo jaśniej, to nam wychodzi no gdzieś około czterech, może minus pięciu nawet, yy, minus pięciu magnitudo w tym momencie, dziewiątego października. To już jest szansa na zobaczenie na dziennym niebie. A na jakim dziennym? Właśnie o to chodzi. Czy takim dziennym jak tutaj, czyli gdy jest na przykład, zobaczcie, słońce góruje nad południowym horyzontem, czy na takim dziennym, bo zobaczcie, ono w tym momencie będzie nad słońcem, tak? Czyli słońce jest nad południowym horyzontem tutaj. Potem mamy słońce i nad słońcem w tym momencie będzie kometa. siedem stopni nad słońcem jeszcze dodatkowo. Teoretycznie fajne warunki, bo kometa najwyżej na niebie, nie ma jakby nie ma zjawiska atmosferycznego pociemnienia, tak, obiektów jasności. Czy właśnie rano? To już zobaczcie, jeżeli to będzie rano, dziewiątego, dziewiątego mm, słońce tutaj jest, tak? Słońce jest tutaj, wschodzi, kometa najpierw wschodzi delikatnie, potem słońce, tak? Czy to w tym momencie będzie fajnie widoczne? Czy wręcz przeciwnie? W tym momencie zachodu. Podobne, zobaczcie, podobne warunki, ten, podobna wysokość tak jakby, tak? Tego dziewiątego października, czyli też jakby słońce zachodzi i dopiero potem kometa zachodzi. Tylko że w tym momencie warkocz będzie skierowany tak wzdłuż horyzontu bardziej, bo on będzie zakrzywiony. Więc tutaj może być ciężej wieczorem. Myślę, że rano będą lepsze warunki, bo ten warkocz będzie skierowany tutaj właśnie, tutaj w tą stronę, gdzie jest lew, tak jakby do ekliptyki. Tak, więc to poranne dziewiątego października yy, mogą być lepsze warunki. Ewentualnie po wschodzie słońca, tak? Jakby gdy słońce jeszcze nie jest takie mocno świecące, niebo jest, yy, niebo jest już jasne, ale jeżeli będzie minus, minus siedem, minus sześć, minus pięć, bez problemu. Da się zobaczyć tę kometę właśnie na dziennym niebie, czyli na właśnie takim dziennym, ale gdy słońce jest nisko, bo tutaj gdy wysoko, to myślę, że będzie dosyć ciężko.
Ale najlepsze warunki nastąpią później. Znowu wrócę, wrócę do skoku czasowego o jeden dzień. Nastąpią później, gdy kometa, zobaczcie, się oddali szybciutko od Słońca kątowo. jedenastego, dwunastego, dwunastego października już będzie można pokusić się o obserwacje wieczorne. Spójrzcie, to jest znowu czas tak jakby zwykły, bez, bez jednego skoku. dwunastego października Słońce zachodzi. Tu mamy Wenus nawet. Słońce zachodzi i jest kometa. Niebo ciemnieje i kometa na niebie. Więc w tym czasie, zobaczcie, mniej więcej pół godziny, nawet do godziny czasu po, po zachodzie słońca będzie możliwość obserwacji komety. W następnych dniach ona będzie się szybciutko oddalała od słońca kątowo, fizycznie też, więc te warunki się poprawią. Czy księżyc będzie widoczny? Chyba będzie, bo to jest, będzie zmierzał do pełni. Tylko księżyc będzie po drugiej stronie bardziej, dosyć daleko od komety, więc myślę, że nie powinno jakoś mocno przeszkadzać to. No i tak to wygląda, więc warunki, słuchajcie, nie są jakieś super korzystne, bo tak jak powiedziałem, ta kometa przejdzie, przejdzie nad Słońcem, nad Słońcem, blisko Słońca, zobaczcie, tu jest ten moment przejścia, czyli maksymalnej jasności. To jest maksymalna jasność, o ten moment, tak? Gdy przychodzi między Słońcem a Ziemią. No co z tego, że maksymalna jasność, jak ona jest blisko Słońca na niebie, więc to nic tam nie daje. Nam najlepszy okres właśnie tutaj, w tym miejscu, w tym wychyleniu, czyli yy, pod koniec września, na początku października, poranne niebo i potem jakby tutaj ten okres na wieczornym niebie, gdy ona już odskoczy od Słońca i będzie się oddalała yy, kątowo, ten okres. Tutaj może być około zero, może, może jedną magnitudą na plusie. Na ciemnym niebie, gdy słońce zajdzie, godzina, dwie godziny po zachodzie słońca, już później będzie całkiem fajnie widoczna. Jeszcze raz pokażę Wam wykresy, yy, jakie zrobiłem. A właśnie, jeszcze taki wykres, yy, znalazłem taki wykres w internecie przelotu tej komety, yy, widoczności tej komety z sondy SOHO, yy, z kamery LASCO C trzy. Od siódmego do jedenastego października, od tego momentu przejdzie tutaj, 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 tutaj i pójdzie w tą stronę, tak? Więc czekamy też na ten widok, jak to będzie wyglądała kometa z SOHO. Powinno być super. No i takie wykresy jeszcze mam właśnie na trzydzieści minut przed wschodem słońca i mam drugi wykres trzydzieści minut po zachodzie słońca. To jest poranna widoczność trzydzieści minut przed wschodem słońca.
dwudziestego września, dwudziestego czwartego i tutaj pod koniec września i początek października, pierwszego października, według efemerydy takiej standardowej trzy i dwa magnitudo, sześć stopni nad, nad horyzontem, trzydzieści minut przed wschodem słońca, trzy i dwa magnitudo dodać, już tutaj można byłoby spokojnie powolutku dodawać ten efekt rozproszenia przód, ale tu jeszcze niewielki będzie, tu już około może jednego magnitudo, czyli kometa może gdzieś dwa magnitudo mieć. Potem będzie kometa mm, zniżała, jakby będzie coraz niżej nad horyzontem yy, w tych warunkach, czyli trzydzieści minut przed wschodem słońca. I tutaj siódmego, ósmego października, no to już dwa stopnie, tylko że tu już efekt będzie rozproszenia w przód mocniejszy i tutaj może już mieć około zero magnitudo, może, może minus jeden, więc tu jest szansa może, może na obserwację. Ten okres, tak, tutaj tym, od tego wychylenia i jak w dół leci. To jest y, obserwacja poranna pod koniec września i początek października. A potem mam obserwację już po tym zbliżeniu do Słońca, tym kątowym, jak przeleci nad Słońcem kątowo i między nami, między Słońcem a nami będzie ta kometa, ten efekt rozproszenia w przód będzie największy i potem będzie się właśnie oddalała już od, o, od Słońca i jedenastego, dwunastego października trzy jeden magnitudo pokazuje efemeryda. E, tutaj jeszcze efekt rozproszenia w przód będzie działał, więc ona tutaj może mieć zero magnitudo, może minus jeden. Nawet jak zero, to też spokojnie będzie fajna, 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 fajna e, widoczność, podobnie jak na WISE. Tutaj właśnie czternastego, szesnastego października, tu już może mieć około plus jeden magnitudo. I warkocz będzie wykrzywiony w tym momencie właśnie tutaj, mm, gdzieś tak do góry, nie? W tę, w tą stronę, bo ona będzie, tak będzie warkocz, na przykład od, od dwunastego będzie szedł warkocz w tą stronę, tak? Tu, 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 tak, taki zakrzywiony powinien być łuk, łukowaty, zachodni horyzont wtedy, tak? I tak to wygląda. Mam nadzieję, że troszeczkę rozjaśniłem sytuację. Podsumowując, kometa mm, za chwilkę wychyli się bardziej kątowo od Słońca. Pod koniec września będzie widoczna na porannym niebie. Dosyć słabo, bo jeszcze nie będzie jasna ta kometa i to wychylenie będzie niewielkie. Z południowej półkuli Ziemi spokojnie będzie można zobaczyć, już widać, to jest obserwowalna, ale będzie jeszcze lepiej widoczna. Potem będzie zbliżenie do, do kątowe do Słońca, ona w tym, w tej łunie przejdzie między Słońcem a Ziemią. Wtedy wystąpi efekt rozproszenia przód. Jeżeli będzie miał dużo pyłu, to będzie wtedy bardzo jasna. Yy, może osiągnie minus cztery, minus pięć. Na moje oko nie osiągnie tyle, bo, bo, bo peryhelium komety jest dosyć nie takie bliskie, jak, jak na przykład komety, które miały ten efekt większy. Na przykład McNaught miała peryhelium zero przecinek dwa magnitudo w styczniu dwa tysiące siódmego roku i ona była bliżej Słońca i miała dużo, dużo pyłu, bardzo dużo pyłu miała wtedy podczas przelotu między Słońcem a Ziemią, podobnie jak tutaj właśnie ta kometa obecnie. Była bliżej, więcej pyłu, jaśniejsza, tak? Prosta matematyka. Ta kometa zero przecinek cztery będzie osiągnie zero przecinek cztery jednostki astronomicznej, więc dosyć daleko, no. Więc, więc ten efekt będzie moim zdaniem słabszy. Nie wiem, czy osiągnie minus cztery. Zobaczymy. W każdym razie szykuje się bardzo fajna obserwacja. No i życzę pogody. Pozdrawiam. Z tej strony Tato Astronom, czyli Adam Hurcewicz. O kosmosie i astronautyce. Zapraszam.